Witam Was tutaj, Turek Retromaniak się kłania. Dwa mikrofony zainstalowałem. To tak testowo oczywiście do tego filmiku, ale jest tu lewy, jest prawy. Kupiłem jeden, miałem jeszcze jeden, podłączyłem, sprawdziłem nagrywanie tego dźwięku i jest lepiej jak na jednym, więc dwa podłączyłem. Dobra, mniejsza z tym. Pozdrawiam wszystkich oglądających, tych starych, tych nowych subskrybentów. No i co, zaczynamy. Zaczynamy moją kolekcję joysticków. Jest ich trochę. Tutaj macie za mną, jak one wyglądają, animacje poszczególne będę omawiał w miarę możliwości i zobaczycie, jak to wygląda, więc wszystkich pozdrawiam i lecimy z tym tematem. Tak, jak widzicie, mam dwa takie joystiki. Joystiki Quickshot. Pokażę do kamery. QuickJoy Turbo SV 121, tak? Chyba 121. 121. Quickshot Turbo. Oba sprawne oczywiście. Widać to mniej więcej do kamery. No i tak się fajnie prezentują. Nie mam pudełek do nich, chyba do żadnego nie mam, chyba oprócz arcade sticków nie mam pudełek. I to też nie wszystkie, ale ogólnie są ok. No, ten taki joystick to już tak trochę, to są dwa joysticki w jednym jakby. Ma dwie końcówki DB9, wam pokażę. Działa to na zasadzie przełączania tutaj na tym panelu sterowania, można powiedzieć, w zależności od potrzeb, który joystick idzie player 1, tutaj chyba player 2. Wtedy się przełącza, który port idzie z joysticka. Auto fire, auto off, turbo 1, 2.
No i tu ma jeszcze 4 przełączniki. Ja mam chyba tą tabliczkę, tu nawet jest player 1, player 2 na tym. To jest oczywiście Quickshot, zaraz wam powiem, z QS. Z tego co pamiętam. Jest ta tabliczka. Tak, QS128F. Made China się rzuca. No i tu jest ta tabliczka, ja mam ją zamazaną, ale z tego co pamiętam, to idzie znaleźć na Google w grafice tą tabliczkę i tam jest chyba obsługa też Amstrada, Atari, nie pamiętam jeszcze coś jeszcze jest. No więc tak się fajnie prezentuje. Kupiłem go, ale go nie używam. Ale mi się podoba. Zacząłem zbierać joystiki przez ten joystick chyba. Tak, macie kolejnego reprezentanta chyba z Quickshotów. Quickshot 2 Turbo. Na mikrostykach fajnie chodzi. Ja mam teraz owinięty kabel, ale żeby tutaj tak bardzo się nie plątał. Tu macie tabliczkę. Co jest fajnego w nim? Obsługa CPC oczywiście. Tutaj jest i działa to. Tu jest niby CPC 464, ale na 128 działa, więc 620, 664 też pewnie będzie działał. No i to jest jeden też z pierwszych moich joysticków. To jest drugi można powiedzieć. Miałem pierwszy w pudełku, jak kupowałem. Kiedyś tam naście lat, no nie naście, ale powiedzmy 7 lat temu. I on był w pudełku, poszedł za śmieszne pieniądze. Wstyd się przyznać, za 60 zł chyba sprzedałem z pudełkiem, teraz taki by poszedł za 120. No i potem odkupiłem w takim czasie i kupiłem takiego bez pudełka, też działa, więc do Amstrada jak najbardziej polecam. Te joystiki trochę u mnie stałe, więc trochę kurzu są. Starałem się zawsze trochę przetrzeć, zanim włączyłem kamerę, ale potem to widać na kamerze, że nie wszędzie udało mi się to zrobić. Dobra.
Tak, wbrew pozorom ten pad nie jest, o, nie widać teraz. Wygląda jak do SNES-a trochę, ale nie jest nim, bo jest to produkcja, można powiedzieć, trochę chałupnicza. Dzięki, może wrócę od początku. Produkcja chałupnicza, która nie ma tutaj nazwy, jest po prostu pad, który działa z Amstradami. Działa z Amstradami dlatego, że jak kupowałem od Romana Amstrada, to mi sprzedawał razem z tym padem, więc z automatu działa z Amstradem. Działa chyba z wszystkimi komputerami 8-bitowymi. Na Spectrum trzeba przejściówkę na tryb SIM card i też będzie działał. Właśnie tak się zabawiam. No a w innych przypadkach trzeba normalnie. Głównie go do Amstrada i Spectrum używam, więc fajna zabawka. Teraz szczerze przyznam, że chyba na tych klawiszach nigdy nie grałem lewy, prawy. Pewnie imitują Fire, tak jak tutaj, bo tutaj mam chyba to samo. No i krzyżak, wiadomo. Tak. To jest Keypad, czyli kolejny wynalazek, tym razem od nxarcade.pl. Zrobiony na zamówienie, joystick, kierunki jak strzałeczki na klawiaturze. No i nic więcej, to jest po prostu na zamówienie. Idzie takie lepsze nawet u niego zabawki zamawiać. Widzę, że znowu tam jakiś się kurz zalał. Wszystko widać na kamerze, nie widać tego. To by trzeba tu jakimiś innymi środkami jeszcze je przeczyścić. Więc idealny do Commodore, bo on był stylowany pod mój Commodore niebieski, więc taki kolor jest, można powiedzieć, fioletowy. Ktoś tutaj w ostatnim filmie mi zarzucił, że mało kolorów, więc macie teraz taki mega niebieski mocny z fioletem. Zależy, jak się odbije światło. No i takie jaskrawe trochę klawisze. Dobra. Bardzo fajnie się na tym gra. Działa też z innymi sprzętami 8-bitowymi. Chyba z Amstradem nie działa, nie wiem. Ale wiem, że na Commodore i Atari działa. Ok.
Tak, kolejny pad. Wzorowany chyba na Sega. Taki trochę segowy. Też niby chyba on był przerabiany przez sprzedawcę, żeby on działał tutaj z 8-bitowymi komputerami. Jakiś czas temu był, jakiś czas chyba kilka lat temu testowany. Też ma różne przełączniki. To nie do końca działają, chyba Autofire jedynie tutaj działa. Już nie pamiętam, z którym komputerem działał, ale musiałbym kiedyś przetestować. Ma swoją nazwę oczywiście, którą tutaj nie ma. A, i przełączniki tutaj. Przełączniki ma 1, 2, 3, 4, tak jak w tamtym jednym z joysticków. I tutaj chyba jest tymi przełącznikami się przełączało na... Też chyba znalazłem gdzieś tabliczkę na Google Grafika jest tabliczka od tego, który przełącznik co robi. No i prawdopodobnie on też działa z Amstradami, choć nie do końca jestem pewny. Ale chyba po to go kupowałem kiedyś. Atari Spectrum, to wiadomo, to tam przez Kempston albo przez Sinclair. No i do chyba Commodore. Nie pamiętam, naprawdę go rzadko używam, bo zaczęło mi joysticków różnych przybywać i one tylko leżały u mnie. Zacząłem je zbierać. Ale fajnie się prezentuje. Kolejny quickshot. Chyba lubię quickshoty, bo kolejny quickshot tym razem na gumkach. QS131. QS131. Sprawny, fajny, cichy. Z dwoma fajerami. No i też był czas, że go długo używałem. Na różne jakieś retro spotkania można go brać. Choć mam teraz lepsze zabawki, ale jest ok. Też wszystko bez pudełka, ale działa.
Kolejna partia dwóch joysticków, takich samych. To są Spectra Video SVI Quickshot, model Quickshot 1, tak chyba. Sprawne, ale nie do końca. To znaczy się oba działają. Jeden kupiłem na aukcji, drugi na grupie na Facebooku. I to chyba mojej grupie amstrad.pl. Od Lemona dogadaliśmy się. I tu jest taka sprawa, że na Allegro jak kupowałem, to jeden ma działający Fire górny, a jeden ma działający Fire dolny. I teraz nie pamiętam, który jest który, bo są identyczne. Dawno na nich nie grałem. Oba na blaszkach oczywiście, ale fajne są. Idealne do ZX Spectrum, do starych komputerów, bo tutaj nie było potrzeby. One są tak stare jak Spectrum, o, może tak. Ja taki joystick miałem w latach 80., to znaczy się nie był mój, ale grałem na takim joysticku. I stąd takie zamiłowanie do tych joysticków. Ta po prostu nostalgia wzięła w górę i z jednego się zrobiły dwa, no. Nie ukrywam, że jeszcze kiedyś dokupię może. I kolejny joystick, chyba jeden z ostatnich tutaj z tych kolekcji, co mam. Miniaturka tego poprzedników, co były przed chwilą SVI. Tak dla porównania postawię takiego obok i zobaczcie, że to jest prawie to samo, ale nie do końca. Jest po prostu trochę chudszy. Taki flip i flap, można powiedzieć. Do nich jest ociupinę, o, widać to, widać. Mniej więcej tyle mniejszy. Jest bardzo mały w stosunku do tych quickshotów tamtych. Ale też na Allegro upolowałem chyba za jakieś śmieszne pieniądze, 30 zł. Oba Fire chyba sprawne oczywiście, ze Spectrum działa. Chodzi trochę topornie, ale jest fajny. Oczywiście Spectrum i Amstrad, bo to są te czasy. Ja nie wiem, czy on był seryjnie produkowany. Tego nie wiem. Nawet nie wiem, jaki to jest model, ale podejrzewam, że coś z Quickshotów albo... No bo tak wygląda.
No i na koniec Wam zostawiłem trzy arcade stiki, które obecnie używam. Ioncast. Każdy widzi. Chyba w cenie 199 zł on był na Allegro. Co w nim fajnego? Jest oczywiście przystosowany do PS2, więc tu jest PS2. Do tego potrzebny jest USB, a to USB jest przydatne jeszcze do PC-ta, więc ja go chyba przez przejściówkę taką USB wbijam tutaj i dopiero do PC-ta daję. <clears throat> Nie testowałem na tym USB, ale te USB służy do PS2, więc żeby tutaj miał zasilanie. Tak to wygląda. Ja wam też tak pokażę. Więc to jest taki PS2 PC. Arcade stick, fajnie się na MAME'ach gra na nim. Dosyć ciekawie. I to jest jeden z tych trzech, które wam teraz pokażę. Ten arcade stick z wymienną gałką mam jeszcze gdzieś schowana jest w tej chwili. Taka prostopadła bardziej. Syngowany jest tylko do Xboxa Classica. Fajny, super arcade stick do pierwszego Xboxa. Specjalnie na niego polowałem. Rok temu miałem okazję kupić dwa takie na Facebooku i się nie zdecydowałem. Potem się okazało, że miesiąc później kupiłem Xboxa Classica, bo to było jakoś koniec zeszłego roku. I chyba na święta sobie Xboxa Classica sprezentowałem i żałowałem, że nie kupiłem wtedy tych dwóch takich samych. No i potem 8 chyba czy 7 miesięcy polowałem na takiego na Allegro i trafiłem. Gdzieś chyba on jest z czerwca chyba. No, żeby tutaj wam pokazać, jest oczywiście wtyczka Xboxowa, typowa. Więc on tylko z Xboxem działa. Pierwszym.
No i na koniec tego filmu z moimi kontrolerami zostawiłem Wam najlepszy z tych wszystkich, moim zdaniem. O, do kamery go trochę tam widzicie tą tapetkę. No jest używany non stop, więc tutaj opcja jest, że po prostu bynajmniej nie jest Xboxem 360, a jest syngowany do Xboxa 360. Taki był kiedyś plan, żeby w Tekkena pograć, czy Soul Calibura na nim. Oczywiście się gra świetnie, ale docelowo on jest do emulatorów wszystkich na PC. No zwykła końcówka tutaj ma, znaczy końcówka, zwykły przewód USB, więc zwykły przewód USB, więc pasuje z PC-tem i na PC się świetnie na nim gra. Sterowniki od razu go komputer wykrywa praktycznie bez żadnych problemów. Gra się na nim rewelacyjnie, jak w salonie gier trochę, można powiedzieć. I to jest chyba najbardziej używany arcade stick z tych trzech, które mam, bo niedawno kupiłem ten z Klasika, to dopiero się zacząłem nim bawić, a ten jest już ładne parę lat używany. O, się kamera zrobiła niewyraźna. Dobra, dziękuję wszystkim. Widzieliście trochę sprzętu i do zobaczenia w kolejnych filmach.